Dietrich Mateschitz, najbogatszy Austriak. Dietrich Mateschitz z majątkiem szacowanym na dziesięć miliardów osiemset milionów dolarów zajmuje pierwsze miejsce na liście najbogatszych Austriaków i sto szesnaste miejsce na liście najbogatszych ludzi świata Forbesa. Zapewne nigdy nie doszedłby do takiego majątku, gdyby pewnego dnia nie podjął najbardziej nieracjonalnej decyzji z możliwych. Urodził się w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku w austriackim Sankt Maria im Mürztal. Jego rodzice byli nauczycielami. Nie zaszczepili mu jednak miłości do nauki. Zabawa pochłaniała go tak bardzo, że okres studiów rozciągnął mu się do dziesięciu lat. Ukończył marketing na dzisiejszym Wiedeńskim Uniwersytecie Ekonomicznym. Następnie pracował w Unileverze i Jacobsie. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku został szefem marketingu w produkującej kosmetyki firmie Blendax. Dzięki temu podróżował po całym świecie. To jednak wiązało się z uciążliwymi zmianami strefy czasowej. Na szczęście podczas pobytu w Tajlandii odkrył popularny w Azji pobudzający tonik, który okazał się wybawieniem. Przypadek sprawił, że tajski współpracownik Blendaxu, Culiao Jovitaye, posiadał firmę produkującą podobne napoje. Mateschitz postanowił przeszczepić tonik do państw zachodnich. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku on i Jovitaye wyłożyli na wspólny biznes po pięćset tysięcy dolarów. Austriak zajął się koncepcją marketingową. Oryginalna tajska nazwa toniku znaczyła czerwony bawół. Bawoła zastąpiono bykiem i tak powstał angielski Red Bull. Mateschitz do napoju dodał bąbelki, ale pozostawił to, co najważniejsze – taurynę. Przyjaciel Mateschitza wymyślił slogan Red Bull doda ci skrzydeł. Napój w tej formie poddano badaniom marketingowym. Wyniki nie dawały nadziei na sukces. Badanym nie podobała się ani nazwa, ani logo, ani smak. Mateschitz badania zignorował i wszedł na rynek. Austria dopuściła Red Bulla do sprzedaży w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Potem były kolejne kraje. Od samego początku Mateschitz unikał tradycyjnych reklam. Zamiast nich organizował zawody w lataniu na byle czym i sponsorował liczne imprezy. Dziś firma sprzedaje rocznie produkty za dwa miliardy siedemset milionów euro i pozostaje liderem kategorii, którą sama stworzyła. Mateschitz unika blasku fleszy i niechętnie udziela wywiadów. Mimo że jest właścicielem dwóch zespołów Formuły jeden, wyścigi ogląda zwykle w telewizji. Ale poza bolidami kolekcjonuje też samoloty. W hangarze trzyma Douglasa, którym latał jugosłowiański przywódca komunistyczny Josip Broz Tito. I jak tu nie wierzyć, że Red Bull dodaje skrzydeł?